Tendencja ogólnoświatowa, nie tylko w Polsce, jest taka, że ten wiek emerytalny się wydłuża wraz z wydłużającym się okresem życia. A więc jest to dość filozoficzne pytanie, no bo pewnie części z nas się w ogóle do tej emerytury nie uda doczołgać, jak tak dalej będą nam wydłużać. Ale poważnie mówiąc, od strony finansowej bardzo ważne jest to, że jak najwcześniej zacząć oszczędzać. Bez tego oszczędzania nie ma szansy, a nawet pomimo ruchów, które zrobił rząd z przesuwaniem części pieniędzy z OFE do ZUS-u, nie ma co liczyć na to, że będziemy mieli w miarę godne warunki do życia, jeżeli nie będziemy odkładać dodatkowo pieniędzy. Oczywiście formy oszczędności do wyboru są różne. A każdy może zdecydować sam, co mu odpowiada, czy to będzie jakieś IKE, IKZE, rachunek w banku, gdzie będziemy regularnie gromadzić oszczędności. Natomiast trzeba o tym pamiętać, że bez tego nie ma szans na godne warunki życia na emeryturze. Specjaliści różni wyliczają to, ile mniej więcej tej emerytury byśmy dostali. Na pewno to jest grubo poniżej 70%, które jest uważane ostatniej pensji, którą się otrzymuje przed przejściem na emeryturę, które jest uważane za takie w miarę bezpieczne środki, że można się było utrzymać i jakoś ten standard naszego życia gwałtownie nie poleciał w dół. No i żeby do takiego stanu dojść, czyli zapewnić sobie te minimum 70%, czyli tak naprawdę 2/3 ostatniej pensji, no to ci młodzi ludzie powinni już dzisiaj co miesiąc odkładać minimum 300 zł. Ale to podkreślam, to jest minimum i to pewnie się będzie w miarę upływu czasu zmieniać, bo jak wiadomo, warunki ekonomiczne też się zmieniają, więc trzeba cały czas jakby dość dokładnie obserwować, co się dzieje i czy ta kwota nie powinna być zwiększona. Raczej obniżania bym jej nie zalecał, bo im więcej uda się zaoszczędzić, tym później pewniejszy będzie nasz status na emeryturze.
Pamiętajmy, że składki są dzielone na koszt pracownika i pracodawcy, w związku z tym wynagrodzenie netto będzie adekwatnie niższe. I tak się kończy każde kolejne opodatkowanie czy podniesienie opodatkowania pracy. I to naprawdę rozmawiając z pracownikami, z kandydatami do pracy, jak mówimy o budżecie brutto, który mamy jako pracodawcy do zaoferowania, a tym, co pracownik dostaje netto, no to jest duże rozczarowanie i pracownicy coraz częściej sami chcą wybierać umowy elastyczne z uwagi na to, aby więcej móc zachować w swoim portfelu i samodzielnie dysponować tymi środkami. My jesteśmy przeciwni temu, aby etapowo coraz to bardziej podatkować umowy elastyczne. Umowy elastyczne są bardzo potrzebne właśnie w takiej formule, jakiej dotychczas funkcjonowały. Chodzi o to, że gospodarka i biznes dzisiaj inaczej funkcjonuje niżeli 20-30 lat temu, wymaga dużej elastyczności. Sami pracownicy tego oczekują w wielu branżach i są branże, które nie mogą bez tego typu form funkcjonować. Również tego typu form w kontekście kosztowym, w tym sensie, że są mniej obciążone opodatkowaniu. W związku z tym opodatkowanie pracy zawsze przynosi negatywne konsekwencje. No my obawiamy się, że długofalowo, jeżeli ta tendencja nie zostanie zmieniona, to będzie się kończyło tym, że tych umów w ogóle nie będzie, czyli będzie przechodzenie do szarej strefy, bo przedsiębiorca i pracownik przechodzą do szarej strefy tylko wtedy, jak muszą. To naprawdę nie jest tak, że mały przedsiębiorca, przypomnę, że mikro i małych firm mamy 98% firm w ogóle w Polsce, chce funkcjonować w szarej strefie. Naprawdę nie chce, chce mieć spokojną głowę, chce normalnie funkcjonować, ale jak obie strony muszą, z uwagi na to, że to opodatkowanie jest zbyt wysokie, to tak właśnie się dzieje.